Adrian ze Ślubu od pierwszego wejrzenia chce oddać pieniądze ze zbiórki. Pod jednym warunkiem. Adrian, którego widzowie poznali w trzecim sezonie Ślubu od pierwszego wejrzenia, ciężko choruje. Diagnoza okazała się druzgocąca, nowotwór mózgu. Szymaniak poddał się leczeniu w Polsce, ale szuka też zagranicznych opcji. Terapie są tak drogie, że uczestnik show musiał poprosić o pomoc swoich fanów i założył zbiórkę. Teraz odpowiedział na nienawistne komentarze dotyczące finansów. Mówi, że może oddać zebrane pieniądze. Anita i Adrian to jedna z tych par, które po udziale w Ślubie od pierwszego wejrzenia nie tylko się nie rozwiodły, ale stworzyły naprawdę szczęśliwy związek i nawet doczekali się dzieci. Po ponad 7 latach od ceremonii zaślubin, odbyła się w marcu 2018 roku, okazało się, że Adrian ciężko choruje. Wcześniej problemy zdrowotne miała Anita. Musiała poddać się operacji po tym, jak wykryto u niej guzek endometrialny przemieszczony w okolice blizny po cesarskim cięciu. Wówczas wszystko skończyło się dobrze. Choroba Adriana jest jednak dużo poważniejsza, to groźny nowotwór mózgu. Adrian ze Ślubu trafił do szpitala. Adrian został hospitalizowany, gdy nagle zaczął czuć się bardzo źle. Bolała go głowa, wymiotował, miał zawroty i mdłości, a nawet halucynacje. Przeglądając coś na telefonie, zauważyłem, że ekran wyskakuje mi poza telefon. To było takie przerażająco niezrozumiałe, co się dzieje. Zgoniłem to na tabletki, jakie dostałem od psychiatry. Wzięliśmy z Anitą ulotkę i przeczytaliśmy specyfikę leku, było tam, że objawy mogą być różne. W sobotę stojąc na czerwonym świetle, na masce wyświetlił mi się obraz postaci z bajki, którą ogląda Bianka, takie kotki tańczące. Przecierałem oczy ze zdumienia, oklepałem twarz, ale ten obraz widziałem, opowiadał uczestnik Ślubu w Dzień Dobry TVN.